Cześć, tu Taoczin i witam was w kolejnym odcinku z Pokemonów. Tak, krzyczeliście mi, że chcecie, no to dostaniecie. Jak widzicie jest... Znaczy będę już nagrywał na tym moim koncie, bo tamtego nawet nie wiem, czy pamiętam hasło. Ała. Au. Yy, I ten. <laughs> I, i, i... No, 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 no. I ktoś mi tam wchodził i <laughs> chyba trenował Pokemony, whatever. Eee, to jak widzicie, jestem dwanaście godzin pięćdziesiąt cztery minuty na treningu. Skończymy to. Dużo doświadczenia, fajnie, fajnie. Spójrzmy na moją drużynę, tak. Growlithe level dwudziesty trzeci. Jak widzicie, trochę doszło, bo tutaj jest... E, wyświetla, wyświetla nam się nasza cała drużyna po prawej, nie tylko główny Pokémon. Fajnie to wszystko wygląda, tam jakieś śmieciowe poki <laughs> do sprzedania. To wszystko pójdzie w swoim czasie. Tak, Fearow niedawno mi ewoluował ze Spearowa na dwudziestym, Geodude dwudziesty, Dratini dwudziesty, Ivysaur dwudziesty i Krabby dwudziesty, tak. E, no i zamierzam tymi Pokemonami dogonić jakoś w najbliższym czasie Growlithe'a. A tak to co my tu jeszcze mamy w plecaku? dwieście czterdzieści dwie jagody. E, każda mi daje po trzy i pół punktów doświadczenia. Dlaczego? Bo mam kupioną całą książkę jagód razem z dodatkowymi kartkami, co mnie kosztowało w chuj. Bo aż dwa i pół miliona, żeby taką książkę kupić. Potem jakieś tam dwie purpurowe jagody, coś tam napój energetyczny też może wykorzystać. siedemdziesiąt poke przysmaków, osiemnaście no jest bali, to i tak, to i tak cały czas uzupełniam. Jakieś sześćdziesiąt pięć smar-, y, Swarm Bali. Jak spotkam jakiegoś fajnego Pokemona, to go rzucę sześćdziesięcioma pięcioma naraz, bo, bo mogę. Jakieś tam osiem Night Bali, dwa Ultra Bali, nieważne. Wzmocniony kilof, latarka, baterie, kompasik, zestaw wspinaczkowy, amulet żeglarza, strój safari, mapa. No jak już mówiłem, ta książka, Pokédex ulepszony do shiny Pokemonów, apteczka, ale podstawowy pakiet, deskorolka, która jest na poziomie trzecim. Tam jeszcze jest potem dużo, dużo, bo jest hulajnoga, Segway, whatever, stary rower, porządny rower trzydzieści pięć milionów, skuter sto milionów.
trzysta pięćdziesiąt milionów. Motocross. Ścigacz. Miliard lols. Dobra. Mm, co ja chciałem? Może zobaczymy, co jeszcze mogę kupić w sklepie. No oprócz oczywiście tej tony Pokebali i tych innych bzdurek, które zawsze można kupić. Szukacz. I na to właśnie teraz zbieram, bo można szukać na różne rzeczy. Szukacz zwykły. pięć procent większa szansa na znalezienie Pokemona. Wow. Moduł jagód, moduł pojedynków, poszukiwania Pokemonów, poszukiwania shiny Pokemonów, poszukiwania okruchów. No i właśnie, znaleźć okruchy to jest masakra, a mi się przyda niedługo. Na dwudziestym piątym mogę ewoluować Growlithe'a i chyba go kupię. Moduł rankingu, tak. I planow-, planowania. Co, co to jest rankingu? Aha, tam. A planowania sto procent więcej zarobków z pracy oraz dwadzieścia pięć procent więcej doświadczenia treningowego. To jest nawet fajne. Nic, w każdym razie na razie chcę zebrać na ten szukacz, a potem wydaje mi się, że trochę jagódek sobie pozbieram, skoro już tą książkę kupiłem. Dalej mogę tą ulepszoną apteczkę, tych poziomów jest trochę. Na razie mam tylko ten, a jest to, to i to jeszcze. No i tam jakiś tam duży magazyn. Serio? Duży magazyn na Pokemony. Ja mam na razie rozszerzony, a jest ich aż tyle. Po co? Kto będzie pięćset Pokemonów trzymał? Dobra. Chujaj noga i lecimy dalej. To wydaje mi się, że udamy się na trening od razu. Powiedzmy sobie w góry, żeby zużyć trochę nierówność energii. Jak widzicie, mam sto dziewięćdziesiąt trzy. Machop. Dobra. O, złapałem od razu. Mam jakieś czerwone jagody? Nie mam. To jeszcze raz. Już mamy podzielne przez pięć, to możemy chodzić też w inne miejsce. Poliwag. Nie złapał się naprawdę. Growlithe. Abra. Szczerze mówiąc, o, jakiś trener. O, pff, Growlithe zabił wszystkie pięć jego Pokemonów, naprawdę. Hardo widzę. Dobry gościu był.
Dobra, co ja chciałem mówić? Jak widzicie, tak wychodzi, że muszę za chwilę Growlithe'a używać. Paras Sphero. Dobra, nie złapał się. Tak już w sumie to na szybko mi idzie, bo ogólnie tutaj nie ma za bardzo zmian. O, jak widzicie, tam jeszcze znalazłem jakieś srebro, za które kasę dostałem. Ostatnio udało mi się jakąś tam super perłę znaleźć, która... O, Squirtle, Squirtle, spróbujemy. O, szkoda. E, jakiś tam pff, z dwadzieścia tysięcy mi dała kasy. Mm, dobra, mm, co ja chciałem? Nie zajmowałem się jeszcze tym stowarzyszeniem, o którym ja mówiłem, które chyba w końcu założę. Nie sprawdzałem, od którego to levelu właściwie jest. Eee, o, tak jeszcze przerwę. To expienie to jest coś takiego jak jaskinia hazardu bodajże, nie pamiętam, od dwudziestego levelu? Coś w tym stylu. Można raz dziennie darmowy los wylosować. No. Można znaleźć Eevee, nawet okruch, okruch, okrucha. <laughs> A ja sobie nawet trzy razy dziennie losuję, bo mogę. I tak nic ciekawego. Zazwyczaj pieniądze tylko mi lecą. Dobra, osiągnięcia. Mm, mogę wam pokazać, ale to dopiero po tym. Dobra, na razie do, dogram do końca z tą energią, a potem przyjrzymy jakieś tam osiągnięcia itp. itd. Bellsprout. O, wreszcie się coś złapało. Znowu Grimer. Jeny, jak ja nie lubię, jak ten Grimer wyskakuje, jak miał wyskakuje. O, znalazłem baterię. Ogólnie w opuszczonym mieście można znaleźć różne itemy takiego typu jak baterie, pokebole różnego rodzaju, eee, czy też inne bzdety. O, Nest Ball, proszę bardzo. Miał. No i miały. Od chuja miałów. O, Nidoran. Hmm. Kto go rozwali? Krabi, dawaj. Jest. Oczywiście moje leczenie jest już płatne, ale to nic. Wystarczająco dużo kasy mam, żeby spokojnie móc ujechać. Jest Diglett, złapiesz się? A ty Mendo. Uff, wow, co gościu tutaj miał? Miał sześć Pokemonów, tak? Nie, pięć miał. Lickitung, sam Growlithe, o, Sandshrew, też sam Growlithe, o, Growlithe. No, już Growlithe nie dał rady. <laughs> Na dziewiętnastym. Fearow go rozwali? Tak, Fearow rozwali też Bellsprouta. Ale od Wartortla już zginie, ale Geodude go rozwali. Lulz, ale dziwne, dobra. czternaście tysięcy kasy, ładnie. Jakaś tam perła mierna. No, Gastly.
To wydaje mi się, że Krabi wystarczy na niego. I ostatnie. Na koniec jeszcze Psyduck. Dobra, mm, co ja chciałem? To tak, zerknijmy na mój profil. Tam poziom trenera jest dwudziesty trzeci, średni poziom drużyny dwadzieścia jeden. Wydaje mi się, że całkiem nieźle. Niestowarzyszony na razie i brak rankingu, znaczy ten tysiąc podstawowy. Kolekcja Kanto aż czterdzieści trzy procent, ładnie. Jakieś tam te stety. E, tak, poziom dwudziesty trzeci doświadczenia, to, to główny mój Pokémon. Przywiązanie, właśnie pokażę wam przywiązanie, tak nie zwróciłem na to uwagi. dziewięćdziesiąt trzy procent, dziewięćdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery. No po prostu szał. Dobra, plecak pokazywałem, profil. Osiągnięcia, może tak, główne. Najpierw sobie klikniemy, jest tak, trener jeden. Poziom trenera dwudziesty trzeci, tam od trzydziestego jest kolejny level. Mm, sumaryczny poziom osiągnięć dwadzieścia cztery na dwadzieścia pięć. Ciekawe, kiedy zdobędę do dwadzieścia pięć. Dobra, nieważne. E, dni bez za-, e, będące zalogowanym się w grze. No już mam Pokemoniak dwa. Mm, od dziewięćdziesięciu będzie Pokemoniak trzy, po prostu masakra. dziewięćdziesiąt dni trzeba być zalogowanym. Nie, na szczęście nie pod rząd, bo to by była masakra już zupełnie. Złapanych Pokemonów, <laughs> łapacz Pokemonów trzy już mam, mam aż dziewięćset czterdzieści sześć Pokemonów złapanych. Od dwóch tysięcy jest kolejny poziom i o dziesięć procent szansa na złapanie Pokemona rośnie, więc to jest całkiem nie-, niezłe. Dalej, co my tu mamy poboczne? Nauczyciel. Wygrane walki dwa tysiące czterdzieści jeden, od pięciu tysięcy kolejny poziom. Tutaj przyrost dzięki temu rośnie. Szkoleniowiec, odbyte treningi sto czterdzieści jeden na trzysta, też jakieś tam bonusy. To wszystko możecie sprawdzić u siebie. E, dobre odżywianie. Udało mi się tam parę żółtych jagódek znaleźć, dzięki czemu mam plus trzy tych punktów. A tego nie mam sto trzydzieści, tylko sto trzydzieści trzy, jak widać. Sława, no to punktów rankingowych, no to tego to nawet się tym nie zajmowałem jeszcze. Zebrane jagody tysiąc pięćdziesiąt jeden. Użytych czerwonych jagód to też jest masakra. Eee, niebieskie jagody też znaleźć tyle tych jagód, to ja nie wiem. Dobre perfumy, użytych repeli. No to tego nawet nie, nie kupowałem, bo szkoda mi kasy na repele. Hodowca? No właśnie, to jest masakra. Oddanie do hodowcy eee, Pokemona o minimalnej wartości sto tysięcy, jednego tylko takiego mam Dratini, a nie zamierzam go oddawać. <laughs> Okej. Mm. E, właśnie, Pokemonów dnia do hodowli udało mi się tylko trzy oddać. Wiecie, to jest to, co wam tłumaczyłem, że zawsze w hodowli Pokemonów jest Pokemon dnia. O, dzisiaj jest Gastly. Why not? Sprzedaj zaznaczonego. No już mamy cztery oddane. Dobra. Mm. E, handlarz ze mną uzyskać tyle e, ze sprzedaży na targu, znaczy podatku, aż tyle, jeny, pięćset tysięcy, ja już sto sześćdziesiąt siedem tysięcy im oddałem, ale żal. Zapłacić e, od importu Pokemonu. Aha. Zapłaci, złapać shiny Pokemonów, aż jednego. Ale kurde, szkoda. Nie spotkałem jeszcze żadnego. Co my tutaj mamy? Pokebole. Hmm. dwa na siedem, znawca Pokemonów, znawca Bali. Dobra, na Pokebole zazwyczaj nic nie łapię, bo ich nie używam. Na Nest Balle mam już drugi poziom, bo złapałem sześćset pięć. Na Great Balle też drugi, bo trzysta jedenaście. Dalej. Friendly Balle aż jednego, Night Balle aż osiem. Tu zero, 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 osiem na Safari Balle i dwa na pięć na Ultra Balle. No jeszcze te Cheers, Cheershabali, na Cheershabale tam takie z eventów się dostawało. Na przykład dali za darmo, na, bodajże na święta, to złapałem dwa, chociaż miałem ich dziesięć. No ale życie, yy, takie szczęście. Dalej Kanto. Tu mamy, że aż zwiedziłem, spotkałem siedemdziesiąt trzy na sto pięćdziesiąt jeden Pokemon, Pokemonów, z czego złapałem pięćdziesiąt siedem. E, rośnie szansa złapania, tutaj takie bzdury jak ten e, tropiciela dostałem, znaczy bzdury, no po prostu mam tak, na łące ich pierwszy poziom, w lesie ich pierwszy poziom, na wybrzeżu pierwszy, tu też pierwszy, nad morzem i w górach i w jaskini, czyli wszędzie pierwszy poziom. W mieście też i na safari też. No i dzięki temu też dostałem tropiciela jeden. Ale na razie, żeby wbić kolejny, to aż trzeba trzy tysiące razy, więc to jest masakra. Dalej osiągnięcia na Johto tam nie mam nic, no i jeszcze jest inne. Uzyskanie elektrolitów, wypite napoje energetyczne. To mam dwadzieścia dziewięć wypitych, kupionych losów w jaskini hazardu trzydzieści osiem na pięćdziesiąt. O, tańsze losy, fajnie. Dobra. Przekazanie pieniędzy. Aha, to jest tam i wpłata pięćset złotych jednorazowo.
Eee, dobra. Osiągnięcia, no to już wszystko wam pokazałem, jeszcze pokażę kolekcję. W Johto oczywiście nic nie mam tutaj. Te, które są podświetlone i zakolorowane, to mam je spotkane i złapane, a te, które tylko podświetlone, a nie zakolorowane, to mam je spotkane. Cała reszta jest w ogóle niespotkana. Eee, więc tylko tak przelecę na szybko. Zobaczycie sobie. Pikachu spotkałem, ale nie złapałem niestety. Firoła pokazuje mi, że nie mam... Jaka bzdura. No nie mam go złapanego w sumie, bo mi ewoluował, ale powinien być zaznaczony, że jest. No i tyle. E, dobra, więc teraz zerknijmy jeszcze na to stowarzyszenie tak na szybko. Punkty rankingowe są uzyskiwane raz dziennie. Co? Żeby założyć stowarzyszenie, trzeba mieć trenera dwa, więc na szybko jeszcze zerknę. No tak, w sumie drugi poziom. Pokémon na trzydziestym poziomie. Dobra, jak będę miał Pokémona na trzydziestym poziomie, to stworzę to stowarzyszenie i wtedy będę mógł zapraszać was, jeżeli będziecie dalej chcieli grać i, i, i w tym uczestniczyć. No i w sumie tyle. Jeszcze tu może sprawdzę. Nie to. Wystawię jakieś Pokemony na targ. Może niech będzie Bellsprout. Bo czemu nie Bellsprout? Machop, bo Machopy się sprzedają. Jeszcze jeden Machop. Slowpoke. Geodude. A, już mam. Dobra, więc tak, jakbym teraz te wszystkie sprzedał, ile bym dostał? sto piętnaście tysięcy. To jeszcze je podtrzymam trochę. A tymczasem sobie zbieram właśnie kasę na szukacza. Jakbym je sprzedał, to już bym miał na tego szukacza. God damn it! Wiem, co sobie kupię. Kupię sobie za osiemdziesiąt tysięcy duży magazyn. Bo co? Kto mi zabroni? Większy to jest sto sześćdziesiąt tysięcy, to już mi żal. Dobra, dziewięćdziesiąt Pokemonów. Okej, więc to by było na tyle i, i no jeżeli chcecie następny odcinek, to też możecie dalej pisać. Nie ma problemu. Tak mnie zaspamowaliście, że uznałem, że jednak to nagram znowu. To tam, tam, jeżeli ktoś nie widział poprzednich odcinków, to tam link jest w opisie, możecie sobie wejść, zobaczyć. No i oczywiście jak ktoś chce się zarejestrować i pograć, to też jest link w opisie. Jeżeli ktoś tam podstawy chce poznać, to wszystko jest przedstawione w pierwszym i drugim filmie. Więc to tyle. Na razie, cześć.